Cześć, witam na kanale Infouprawa. Czas na raport z ogródka. Dawno mnie nie było na ogródku. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Najpierw zaczniemy od właśnie tego, co widzicie, czyli borówek. Tutaj jest zrobiona siatka, zobaczcie sobie. I nie wiem, czy było widać, ale ta siatka jest teraz na ukos i chcę zrobić, żeby w przyszłym roku była na wprost. Z tą siatką jest w szczególności problem, jak napadają liście, bo ta siatka mi się gnie. Muszę wymyślić jakiś patent na to, żeby od góry mi się nie gięła, bo już mi się zdarzyło tak, że ona mi się tak zgięła, że dotykała mi liści borówki. Co jest niekorzystne dla pędu, bo pęd idąc do góry, no może się potem zawinąć w bok. Tutaj pozostałości po kabaczku. Mam też linię kroplującą, której nie zdejmę na zimę. Zostawię ją sobie tak jak jest i zobaczymy, jak ona tą zimę przetrwa. To będzie mój pierwszy rok, bo tak to jak miałem, to zdjąłem. A teraz zobaczymy, jak to będzie. Zdejmę tylko sterowniki, tak żeby nic mi się z nimi nie stało. No a ta linia zostanie wypróbowana przecież w kwietniu, czy coś nie strzela. Jak coś będzie strzelało, mam złączki, żeby to ponaprawiać. Ale myślę, że będzie ok. Tak wyglądają jeszcze borówki z zasiadki. Jest jeden krzak, któremu już obleciały liście. I to jest ten taki mały. Natomiast reszta jeszcze te liście ma. Tam jak było bardziej słońce, te liście już bardziej przebarwiły się. Natomiast tutaj jak jest taki półcień, te liście w większości są nadal zielone. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie te liście mi się fajnie przebarwią. No a tutaj dalej to muszę zdemontować, bo było to na tą tykwę Longord, która była dosyć długa. Taką konstrukcję porobiłem. Obok rośliny, które Iwona będzie wsadzała. No i lecimy dalej. Tutaj mamy nektarynę, obok jest brzoskwinia i tutaj jeszcze niewybrane ziemniaki. Trzeba je w końcu tam wybrać. Nie będzie tego wiele. Jedno pole, drugie pole i rośliny ozdobne. No ale do tych roślin ozdobnych przejdę na końcu. Tutaj rodzynek brazylijski. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś mi plony da. Miechunka pomidorowa, trzeba się tego pozbyć, tak jak tutaj innych. Boróweczki w pojemnikach. Wyraźnie, tak jak już to podkreślałem już kiedyś, widać, że te uprawiane na torfie kwaśnym, czyli ta jedna i ta druga, rosną zdecydowanie lepiej niż te uprawiane na torfie odkwaszonym, czyli ta jedna i ta druga. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Oj, wiele czeka nas jeszcze sprzątania. Wiele, wiele. No tak to jest, że teraz sprzątam, przygotowuję ten, potem wiosna też, przygotowania, pierwsze siewy jest fajnie, potem jakoś lato, plony, pyk, pyk, koniec, koniec sezonu. No cóż, tak to bywa. A tutaj pozostałości po liniach kroplujących, tutaj były arbuzy. Zobaczymy, może w przyszłym roku też te arbuzy w tym miejscu będą.
To trzeba wszystkiego się tutaj pozbyć. Dzisiaj będę też rozbierał ten jeden tunel. Już dawno miałem to zrobić, ale nie było czasu. No i nie wiem, zastanawiam się, co zrobić z tą folią. Ta folia jest bardzo kiepska. A tutaj jeszcze pokażę Wam porównanie. Może tego aż tak nie widać, ale tu jest folia UV10, tu jest folia UV4 i ta folia UV4 już mi się zepsuła w niektórych częściach, bo to mam taki półtunel. Natomiast ta UV10 jest bez żadnych zadrapań, można by nawet rzec. Świetnie się sprawuje, więc według mnie lepiej wydać troszkę więcej, jeśli macie swój tunel i zepsuła Wam się taka folia, to dajcie trochę więcej, kupcie sobie taką folię UV10 czy UV12, czy jakieś takie o UV większym i wtedy macie szansę, że to będzie na przynajmniej kilka lat. I ja tak będę robił właśnie z tym. Jeśli to zdecyduję, żeby się tego pozbyć, może w przyszłym roku, no nie wiem, czy zastanawiam się właśnie, czy jeszcze zostawić tą folię na rok następny, czy jej się pozbyć, bo tutaj mi się zamek zepsuł i tam się już podziurawiło i tak dalej. No ale to bym mógł nawet taśmą szarą zrobić. Gorzej z tym zamkiem. Ciągle sobie myślę nad przyszłym sezonem, jak to będzie wyglądało. Plany są cały czas, pierwiastki, całki i tak dalej. Jak to będzie w przyszłym sezonie wyglądało. Na pewno zdemontuję ten kącik od mojej dziewczyny, kącik z ziołami i dam tu coś innego, może jakieś krzewy owocowe. Tutaj też krzewy owocowe miały być w tym miejscu i zobaczymy, jak to będzie. Na ten moment jest jeszcze parę warzyw, znaczy parę, no jest, zostały jeszcze brukselka, którą można teraz sobie zobaczyć, jak również jarmuż. No i stały problem, ślimaczek, no. Prawdopodobnie jeszcze w tym roku będziemy robili tą skrzynię, trzeba kupić deski, dać tam agrotkaninę i tak dalej. A tutaj rośliny ozdobne jest, no wyglądają one tak sobie w tym momencie, bo te liście przeszkadzają, nie podoba mi się to. Trzeba mozolnie te liście będzie wybierać, gdyż tutaj jest kora. Dużo, dużo pracy czeka Iwonę z tym. No ale tutaj są posadzone tulipany. Myślę, że będzie to wszystko pięknie wiosną wyglądało. Jednak no trzeba oczywiście troszeczkę pracy włożyć. W tym momencie oczyszczana jest sosna z liści, tak żebyście mogli sobie zobaczyć igły tej sosny, bo chcę zrobić filmik osobny, bo bardzo lecą igły, między innymi właśnie z sosen. I chcę wam powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Ale ta trawa jest ładna.
I ta również. A ta kwitnie. Tamte trawy to mieliście turzycę i hakonechloe, natomiast tutaj macie bambusy, które bardzo fajne wypuściły nowe pędy w tym roku. Mimo stanowiska wietrznego naprawdę dają sobie tutaj radę. Według mnie osłonięcie ich na zimę było tutaj kluczowe. Oczywiście podlewanie, jakiś tam nawóz i tak dalej jest ważne, ale według mnie tutaj kluczowe było osłonięcie tego na zimę takim parawanem z agrowłókniny białej. No bo nie powiem, obawiałem się, jak te bambusy sobie poradzą na takim no dosyć surowym stanowisku. Hortensje jeszcze kwitną, mączniaczek jeszcze atakuje, trawy jeszcze w miarę ładnie wyglądają. No i tak w tej chwili wygląda ten ogródek ozdobny. Mam do Was pytanie, czy posadziliście już czosnek, bo ja jeszcze nie. I będę teraz właśnie na dniach sadził. Według mnie to jest naprawdę dobry termin, w którym ja będę teraz sadził. No cóż, zbliża się zima. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.